Dni tego monitora są już policzone, ale jego losy wciąż mogą być bardzo różne. Chcemy sprawdzić, co będzie najlepsze dla nas i dla środowiska. Dlatego udaliśmy się z naszym elektrośmieciem w ostatnią podróż. Takie pomysły należy wszystkim wybić z głowy już na wstępie. Do lasu nie wolno wyrzucać niczego, nie tylko monitorów, ale też na przykład smartfonów, tabletów czy laptopów.
Wszystkie te urządzenia niestety muszą być zasilane w energię. To musi być energia nie tyle solarna, ile energia z baterii pochodząca. I tutaj nagminnie w świecie stosuje się baterie litowe. Jest to metal, który w warunkach środowiskowych jest toksyczny. Jeżeli znajdą się w środowisku, niestety prowadzą do jego zatrucia. Te baterie trzeba utylizować, odzyskując lit, bo on jest niestety rzadkim elementem na świecie.
Elektrośmieci nie wyrzucamy też do zwyczajnego śmietnika. Grozi to nie tylko zatruciem środowiska, ale też wysokim mandatem. Wobec tego, jak rozbroić tę małą ekologiczną bombę? Na pewno nie samodzielnie. Tego typu sprzęty możemy zostawić w Zakładzie Gospodarki Odpadami Komunalnymi. Wystarczy mieć przy sobie dowód osobisty potwierdzający miejsce zamieszkania. A jeśli do zgoku nie jest nam po drodze, możemy skorzystać z usług firmy recyklingowej.
Te elektrośmieci trafiają do nas, są segregowane zgodnie z kategoriami kodów odpadów, właściwie zakwalifikowane i odpowiednie grupy są ym, demontowane do elementów najprostszych typu stal, złom, miedź, aluminium, które te poszczególne elementy trafiają już do recyklera ostatecznego, jakim jest huta.
Najczęściej, kiedy sprzęt nam się zepsuje, kupujemy nowy. Przy tej okazji też możemy bezpiecznie pozbyć się elektrośmiecia.
Jeżeli jest to konsument, osoba prywatna, wystarczy, że kupując nowy sprzęt dostarczy do nas ten uszkodzony, czy taki, który chce wycofać z użycia i poinformuje nas o tym, że kupując nowy zostawia stary w rozwój. Jeżeli będzie to firma, procedura jest bardzo podobna z tym, że przyjmując sprzęt do utylizacji od firmy, wypełniamy dodatkowo dokumenty niezbędne do tego, żeby firma miała możliwość przedstawienia tego, że jest to sprzęt utylizowany.
Zazwyczaj elektrośmieci staramy się pozbyć jak najszybciej. Są jednak przypadki, kiedy ich gromadzenie jednak może się opłacić. Mieszkańców wsi z naszego województwa do dbania o środowisko ma zachęcić między innymi konkurs Ekosołectwo.
Bardzo gratuluję i naprawdę to jest ogromne uznanie.
Dziękuję bardzo.
Zajęcie pierwszego miejsca w piątej edycji już konkursu Ekosołectwo.
sześć tysięcy dwieście czterdzieści kilogramów zebraliśmy. Nasze miejscowości to nasza mała ojczyzna, musimy o nią dbać. Jest po prostu znacznie mniej tego, jest czyściej, jest przyjemniej. Także korzyści są niesamowite.
A nagrody w konkursie Ekosołectwo funduje między innymi Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.